Finał w klubie Japa o tytuł Mistrza Przemyśla w bowlingu amatorskim w sezonie 2012-2013 już za nami. W sali wypełnionej widzami panowała wspaniała atmosfera. Zawodnicy rozluźnieni w dobrych nastrojach rozpoczęli rozgrywki finałowe. W dotychczasowych spotkaniach w ramach turnieju uczestniczyło 25 zawodników, z których do finału przeszło 8 najlepszych.
Zawodnicy mieli obawy przed tym finałem, ponieważ ostatnio przez 2 tygodnie, a nawet i przez 3 tygodnie ta atmosfera troszeczkę była czysto rywalizacyjna, czysto taka zawodowa. Brak było tego, co nasz turniej cechował. Brak dobrego klimatu, dobrej zabawy i to, co się chyba najbardziej wszystkim ludziom podoba. Rywalizacja tak, ale rywalizacja to na samym końcu. Naprzód zabawa, a później to, co jest tak naprawdę potrzebne, czyli dobra zabawa jeszcze raz.
O miejsce trzecie w finale walczyli Dariusz Baszak z Dariuszem Pacławskim, który uplasował się na trzecim miejscu. Pojedynek pomiędzy dwoma najlepszymi finalistami, Patrykiem Kołodziejem prowadzącym w klasyfikacji generalnej i Bartoszem Wróblewskim, który tego dnia zaskoczył wszystkich niesamowitą skutecznością rzutów i ustanowił nowy rekord mistrzostw, wzbudzał ogromne emocje nie tylko wśród zawodników.
Bartosz po prostu dzisiaj był lepszy, nie był do przeskoczenia, on wygrał i dziękuję mu tylko za dobrą zabawę i rywalizację.
Zaczynamy od siódmych, ósmych miejsc, ale rzetelna praca, zainwestowanie w codzienne treningi 4 razy w tygodniu, 5 razy w tygodniu po godzinie pozwoliło mi zagrać w dzisiejszym finale i odnieść sukces, zwycięstwo. I uważam, że każdy, kto będzie pracował i starał się na treningach wyrobić powtarzalność i koncentrację, może odnieść taki sukces jak i ja.
Bartkowi kibicowali wychowankowie oraz grono pedagogiczne z Domu Dziecka w Przemyślu.
Pan Bartosz był w placówce kilka dni temu, czym mnie zupełnie zaskoczył właśnie z tego typu propozycją, że jeśli wygra w tym turnieju, niezależnie czy to będzie pierwsze, czy drugie, czy trzecie miejsce, to nagrodę przeznaczy dla wychowanków Maćka. No oczywiście przyjęłam to z radością, dlatego że po prostu nas nie stać na to, aby opłacać tego typu treningi. Ten element rywalizacji takiej zdrowej, to uczenie dzieci czy młodzieży właśnie, że można fajnie rywalizować na zdrowych zasadach, jest istotne, a szczególnie jeszcze jeśli chodzi właśnie o tego typu konkurencję.
Bartek Wróblewski nie dał żadnej szansy rywalowi i zdobył statuetkę Mistrza Przemyśla w bowlingu amatorskim. Ten tytuł daje mu możliwość reprezentowania naszego miasta w rozgrywkach centralnych.